Siemanko. Kartonowa Kolej zrobi pierwszy raz w życiu łonbuxing. Dzisiaj właśnie doszedł mi model Pendolino od AWL. Oczywiście miałem go już w rękach, ale dzisiaj już mi przyszedł do domu, jest mój. I będziemy go otwierać. Uwaga! Nie, no to jest żarcik. To jest akurat kartonowy ze sklej model. Ale cierpliwości. Patrzcie, jaka paka. Pyk. Ha, ha, ha. No to co? To otwieramy. Nożyk, pyk. Kurczę. No bo to tapet by się przydał. Lepszy by był. O proszę. No tak. Mhm. Niespodzianka w niespodziance i jeszcze jedna niespodzianka. Tu mamy pierwszy zestaw, dajemy go na bok. Super zabezpieczony. Hot model się spisał. Teraz tak, musimy się dostać do drugiego, czyli pyk. Pyk. Mam mało miejsca na tym moim biurku. Raz. No i lecimy z drugim. Pyk. No i drugi też pięknie zabezpieczony. No, no, no. Szacun wielki, naprawdę. Muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Dobra, to też na bok. I bierzemy pierwszy zestaw. No, no, no. Naprawdę. Hot model się spisał. Zabezpieczył niesamowicie. Już kamerę przesunąłem. To jest tak, jak się raz w życiu robi unboxing. Kurczę, jeszcze jedno, ty to normalnie jak te ruskie babki.
Jest. Jedno mamy. Patrz, jaka uparta. O. Tu mamy jakieś ulotki. Dobra. Ożeż mordę jeża. Uhuhuhuhu. Dobra, mamy ten pierwszy zestaw. I bierzemy drugi. Ja już sobie tutaj z boku to rozwinę. Jak zwykle zabezpieczone raz. No i chyba będzie też tak samo jak tam. Drugi raz zabezpieczone. A jak? I mamy zestaw trzech wagonów. I jest zestaw trzech wagonów. Dobra, to co? Ja daję inną kamerę. No i będziemy je oglądać z bliska. <laughs> No to lecimy dalej. Ja już sobie pozwoliłem wyciągnąć z pudełka. I co mamy w środku? W środku mamy instrukcję obsługi. Jak, co i w ogóle i w szczególe. Mamy, bo to jest wersja cyfrowa. Mamy dekoder, ale to jest do analogowego. I tu mamy tak, elementy, czyli SHP do wózków przednich. No jest tu troszeczkę, to muszę poczytać, muszę zobaczyć. Ale co, weźmy najpierw może pierwszy wagonik. Wyciągnijmy. O! To może odłożymy na bok i to jest chyba ten jezdny, chociaż... No kurde, jest ciężki. Ciężki, to sobie odłożę na bok, bo ja tu naprawdę nie mam miejsca na tym biurku. Brele, bo przecież ja jestem ślepy z delirką. No i patrzmy. No, powiem wam, ja go miałem już w rękach, już mówiłem, nie? Ale jestem pod wrażeniem. Naprawdę powiem wam, kolory tak dopasowane. Wszystkie te oznaczenia super. Naprawdę super.
Piękny model. Kurde, ja go bardziej oglądam, aniżeli pokazuję. No, jak dla mnie bomba. Naprawdę. To jest klasa pierwsza. Dobra. Odłóżmy go na boczek. Weźmy drugi. Drugi. No, muszę wam powiedzieć, że naprawdę jestem pod wrażeniem. Naprawdę jestem pod wrażeniem ogromnym. Pantografy. Kurczę, szok. Weźmy trzeci. Sprawdzimy. Chodź tu, świnko. Mamy trzeci. No moim zdaniem nie ma się czego doczepić. Damy może światełko. Naprawdę świetnie odwzorowane. Te tablice w środku. No coś pięknego. Wyraźne napisy. Jak dla mnie naprawdę bomba. Weźmy jeszcze drugi czołowy. Opla. No. To tak samo. No jest naprawdę super. Nie mam co mówić, bo to wszystko widać. Holender jasny, no dla mnie jest piękny. Naprawdę dla mnie jest przecudny.
Chyba reszty wagonów nie muszę. Ale zobaczymy. Wezmę, nagram. No to tu mamy teraz taki składzik. Ten dodatkowy z trzema wagonami. No i proszę. Mam nadzieję, że wyostrzy wszystko. Jest piękny, naprawdę. Nie wiem, czy to światło. Mamy raz. Wagon barowy. Bars. Proszę bardzo. No. W środku też imitacja stoliczków. Pięknie, wszystko odwzorowane. Wózki, nie wózki. Pantografy. Oznaczenia w szybach, nie wiem, czy to widać. Wyjścia ewakuacyjne. No dla mnie bomba. Naprawdę. Może nie ma światła takiego, żeby to było fajnie widać. No wychodź, przyjacielu. I tu mamy ostatni z 7, drugiej klasy. No powiem wam, naprawdę jestem pod wrażeniem. Pomimo tego, że widziałem go i miałem go już w rękach, ale jednak co mieć swoje, to się cieszyć ze swojego niestety. Pięknie odwzorowany skład. Naprawdę. Dobra, to co? Cyfrówka. To musimy postawić na tory, nie? Lecimy z tym koksem.